Powiedz mi, były propozycje z innych klubów niż Korona?
Tak, były propozycje. No, rozważałem troszeczkę inne kluby, ale patrząc na to, jaki tu jest stadion, publiczność, sztab szkoleniowy, no wszystko musiałem to naprawdę z wszystkich stron rozpoznać i zdecydowałem na Kielce.
Kto pomaga ci w aklimatyzacji w Kielcach, bo trafiłeś do zespołu też w takim momencie, kiedy oni już byli w pewnym etapie przygotowań i musiałeś troszeczkę nadrabiać zaległości.
Na pewno tak. Troszeczkę można powiedzieć z opóźnieniem dojechałem do, do chłopaków, ale w końcu się udało. Tutaj na pewno dobrze się trzymamy z Pawłem Golańskim, którego znałem wcześniej przez Rafała Niżnika, przez Rafała Grzel, Grze, Grzelaka. Myślę, że tu Paweł troszeczkę wziął mnie pod swoje skrzydła i w, no, w dużych sprawach, w większości sprawach mi pomaga.
Mhm. Za tobą e, dwa występy w barwach Korony. Ten debiut na Zagłębiu, gdzie pojawiłeś się w końcówce spotkania e, i cały mecz e, z Polonią Bytom. Jak oceniasz swoje początki w Kielcach?
No, no na pewno no ja się nie będę oceniał, bo to, to nie jest dla mnie, to od tego są trenerzy, od tego są eksperci. Ale co mogę powiedzieć, no to na razie w tych dwóch meczach, w których wystąpiłem, dwa remisy, dużo straconych bramek i to mnie naj, najbardziej martwi, bo no gram na obronie i no i bym, bym chciał, aby drużyna jak najmniej traciła bramek, a w tych dwóch meczach, w których wystąpiłem, no zdecydowanie za dużo ich straciliśmy. No na pewno będzie trzeba to poprawić.
Wywalczenie pierwszego składu przyszło ci chyba zdecydowanie łatwiej niż mogłeś się spodziewać, a na pewno e, duży wpływ na to miało odejście z Korony Nikoli Miejerowicza.
Na pewno tak. No, no Nikola myślę, że no nie patrzył na jakieś tam, jak to powiedzieć, no nie, nie patrzył na, na jakieś sprawy y, sportowe, patrzył już chyba w innym kontekście, wyjeżdżając do Rosji, mając dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć lat, jest kawalerem, tak jak rozmawiałem z Nikolą, no troszeczkę inny świat i na pewno zdecydował się, wyjeżdżając do Rosji, no i na pewno jest tam mu dobrze.
W zeszłym sezonie Nikola został wybrany najlepszym lewym obrońcą w Ekstraklasie. Nie ukrywam, że tutaj w Koronie miał bardzo silną sportową pozycję. Jesteś gotów zastąpić go godnie na tej pozycji?
No, no będę wszystko robił, aby godnie zastąpić Nikolę. Na pewno to nie będzie łatwo, bo wszyscy wiemy, jaki to zawodnik.
Swego czasu był również tu kapitanem. No, ja na pewno będę wszystko robił, aby się jak najlepiej prezentował, prezentować i pomóc drużynie.
Jak z twojej perspektywy e, wyglądał mecz z Polonią Bytom, bo totalnie dwie różne połowy. Pierwsza bardzo, bardzo słaba, taka, której dawno Korona nie zagrała, a druga zdecydowanie inna. Trzy bramki, walka, ambicja. Dlaczego taka różnica?
Nie mam pojęcia. No. Wyszliśmy na tą pierwszą połowę. Wiedzieliśmy, że Polonia Bytom troszeczkę się cofnie. No i troszeczkę, no, ciężko nam się grało. No, Polonia Bytom praktycznie dwa, trzy strzały oddała, z tego dwa strzały celne i z tego były bramki. No, trochę ostrych słów w, w przerwie wyszliśmy mocniej zdeterminowani. W drugiej połowie szybko to odrobiliśmy. Szkoda tej czerwonej kartki Hernaniego, bo myślę, że tego meczu byśmy nie, nie zremisowali, a nawet byśmy mogli się pokusić o zwycięstwo.
Przed wami Cracovia w kontekście nawiązania do czołówki. Bardzo ważne spotkania. Cracovia też walczy o życie i, i ten mecz będzie dla was niezwykle, niezwykle trudny.
Na pewno, tak jak każdy mecz w Ekstraklasie będzie trudny. Czy to Korona, czy, czy Wisła, Legia, to myślę, że w każdym meczu będzie nam ciężko. No jedziemy teraz w sobotę do Krakowa, na Krakowie. Wszystko zrobimy, aby do Kielcy przywieźć trzy punkty. Innej możliwości nie ma po tych trzech nieudana, po trzech nieudanych występach. Trzeba, no, czas na rehabilitację.
Powiedz mi, co Tomek Lisowski może powiedzieć o sobie prywatnie kibicom Korony? Jak czuje się twoja rodzina w tym mieście? Jak ty odnajdujesz się w Kielcach jak na razie?
Na razie jest mi bardzo dobrze. Myślę, że przez najbliższe trzy i pół roku będzie coraz lepiej z dnia na dzień, bo no po to tu przyszedłem, aby grać. Rodzina ze mną jest, żona jest zadowolona, córeczkę mam dziesięciomiesięczną. Myślę, że też jest, też jest dobrze. No, aby tak dalej.
Co robisz, kiedy masz troszeczkę wolnego czasu i zapominasz o piłce nożnej?
No, staramy się z żoną jak najwięcej czasu spędzać z córeczką. Wychodzimy na spacer do parku, koło City Parku. Tam jest bardzo miło, sympatycznie. Spacerujemy z córeczką, karmimy <laughs> kaczki. No i tak się, tak się relaksuje.
I tak na koniec, czego mogę ci życzyć na ten sezon, na cały dwa tysiące jedenasty rok?
Myślę, że zdrowie jest najważniejsze. Myślę, jak każdy będzie z nas zdrowy, w pełni siły, to na, na pewno możemy tutaj dużo ugrać, bo drużyna jest z dużym potencjałem i to jest najważniejsze, że, żebyśmy byli zdrowi i na me, z, z meczu na mecz coraz lepiej wyglądali.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.